Siemanko, witaj w przykładowym rozwiązaniu zadania obliczenia soku na osobę. Mam nadzieję, że już masz swoje zadanie zrobione i że tylko teraz będziesz porównywać. Jeżeli nie, no to cofnij się do tego zadania i samodzielnie poświęć tyle czasu, ile tylko potrzebujesz, a w razie problemów pisz na Discordzie czy po prostu do mnie i po prostu musisz się namęczyć samodzielnie, żeby rozumieć to wszystko i mieć tą praktykę. Także tylko i wyłącznie teraz porównuj to rozwiązanie. No dobra, to jak ja to bym zrobił? No to przejdziemy sobie tutaj do algorytmu najpierw, czyli musimy wprowadzić te wszystkie liczby standardowo, więc tu mamy wprowadź liczbę butelek, skopiujemy to sobie. No i teraz trzeba wprowadzić te wszystkie liczby po kolei, czyli liczbę, wprowadź pojemność butelki w mililitrach. Okay. Kolejne to będzie sok od sponsora, wprowadź liczbę soków od sponsora, wprowadź rozlany sok w mililitrach. Tak, tutaj w mililitrach to powinno być. Tak naprawdę nie ma znaczenia, jaka jest jednostka, po prostu to będzie zwykła liczba całkowita, ale wpisuję, żeby było wiadomo. Sok, wprowadź sok wypity przez opiekunów, czyli to też sok wypity przez opiekunów w mililitrach. No i liczbę dzieci i wprowadź jeszcze tutaj, wprowadź dodatkowe osoby. To chyba wszystkie zmienne, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i faktycznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy 7 zmiennych w tym wzorze. I teraz trzeba będzie podstawić konkretne liczby, więc idziemy sobie do kodu. Kopiuję po prostu poprzednie rozwiązanie, które było, czyli program ósmy. To tutaj będzie teraz juice per person, czy tam juice calculator, tak sobie to nazwijmy. Welcome in juice program i jest goodbye. Dobra, to tutaj nie będę tego usuwał i pisał od zera. Po prostu pozmieniam te nazwy i zmienimy sobie ten wzór. Więc wzór tylko usuwam i mamy tak, liczbę butelek, pojemność butelki, czyli liczba butelek, number of bottles i to będzie 6. Ok, kolejna wartość to jest pojemność butelki, czyli bottle, pojemność to będzie, dobra, napiszę po prostu pojemność, później można sprawdzić słówko angielskie, jak wygląda i zmienić po prostu ten kod. Pojemność butelki 750. Może tutaj sobie zrobimy bottleAmount. Na razie nie wiem, jakie to słówko jest. Też nie jestem jakimś mistrzem angielskiego, więc też się nie musisz przejmować. Sok od sponsora, czyli sponsor, rozlany sok, juice, rozlany to nie będzie, floated, flooded, coś takiego. Sok wypity przez opiekunów, drunk, czy drunk, drunk by teachers, tak sobie nazwijmy. Liczba dzieci i dodatkowe osoby. Number of teachers i number of children. Ok, dobra, mamy 7. Hej, krótka przerwa. Pamiętaj, że to jest kurs demo. Jeżeli zainteresował Cię kurs podstaw, to zapraszam Cię do dołączenia do pełnej wersji. Link masz oczywiście w opisie i do zobaczenia w tej płatnej wersji. Hej! Wygląda, że mamy. No i teraz tylko te wartości trzeba podpisywać, czyli tu będzie 750, juice from sponsor to jest 1200, tu jest 500, 300, 8, 2, 300, 8 i 2. Dobra, mamy wszystkie zmienne uzupełnione. I teraz musimy sobie stworzyć ten wzór, więc napiszę sobie już od razu int result, czyli równa się, czyli sok na osobę. To teraz musimy sobie ten wzór zaimplementować. Czyli najpierw bierzemy liczbę butelek i pojemność butelki, czyli liczbę butelek i mnożymy to razy pojemność, okay, plus sok od sponsora, czyli to. Dobra, no i tutaj widać, że nawet we wzorze już mam napisane, że to musi być w nawiasie, to mamy mnożenie, więc mnożenie zawsze będzie przed dodawaniem, ale tak czy owak warto to sobie to dodać w nawiasie, żeby mieć tą pewność, że tak będzie zrobione. Czyli robimy sobie takie coś i wtedy mamy pewność, że nawet jeżeli tutaj bym zmienił później w przyszłości na minus, czy tam dzielenie, czy coś takiego, no to bym zawsze miał pewność, że to będzie zgrupowane i będę miał to policzone. Dobra, i jak mamy już to policzone, to wtedy odejmujemy sobie tą kolejną, czyli rozlany sok plus sok wypity, więc dodaję sobie nawiasy najpierw, tak żeby już mieć. Rozlany sok plus sok wypity przez i plus sok wypity przez tych opiekunów. No i teraz wszystko to, co nam wyjdzie, jak już odejmiemy, to czyli znowu musimy to zgrupować, pyk. I tutaj widać, że podkreśla mi, że to otwierające nawias, otwierający tutaj jest jego kończący nawias, więc to jest fajna podpowiedź przez IntelliJ'a, żeby zrozumieć, o co kaman. No i to dzielimy po prostu, czyli liczba dzieci i dodatkowe osoby. No to tutaj też dodaję nawias, numberOfChildren and dodajemy tutaj dodatkowe osoby, czyli no tutaj jest tak to nazwane numberOfTeachers. Ok, no i nawias, więc to powinno nam wystarczyć. Zobaczmy, czy wychodzi ta wartość, która ma być, czyli 490. Odpalamy, no i wychodzi 490, więc tak to powinno wyglądać mniej więcej. Jestem ciekawy Twojego rozwiązania. Można to rozbić po prostu też na więcej zmiennych, można by to było sobie zrobić po prostu tak, że na początku górę liczymy, tak jak już mówiłem, czyli to by była up, czyli ta górna część wzoru, tu by była ta dolna część wzoru, czyli down, tak możemy sobie to nazwać i wtedy byśmy mieli ładnie rozdzielone, że najpierw liczymy to, co jest u góry, a później liczymy to, co jest na dole i wtedy ten nawias taki główny tutaj nawet nie jest potrzebny, bo nawet go tutaj nie ma, tak samo tutaj nie muszę dodawać nawiasu, no bo to jest oczywiste, jeżeli mamy tutaj taką krótką operację jak dodawanie dwóch liczb, no to że to będzie po prostu dodane do tego i tyle. Więc to też by mi działało tak samo, wynik jest taki sam, kod się różni, no ale można to zapisać wszystko nawet w jednej linijce, jakby ktoś bardzo chciał, to mogłoby to tak wyglądać. Także tak można to było zrobić. Mam nadzieję, że udało Ci się to rozwiązać i powodzenia z kolejnymi lekcjami. Do zobaczenia. Hej!